Na początku marca do Gdańska zawitał uśmiechnięty autobus. To nowe dziecko wykonane przez polską firmę AMZ Kutno, która zajmuje się produkcją pojazdów specjalnych.
Pomorskie Stowarzyszenie Sympatyków Transportu Miejskiego cieszy się, że to właśnie Gdańsk jest pierwszym miastem, gdzie możemy testować komunikacji miejskiej autobus o futurystycznym wyglądzie.
Jest to połączenie w zasadzie wizji plus technologii dopasowanej do wizji. Dlatego autobus jest, że tak powiem, bardzo wyrazisty na rynku i bardzo go widać.
Autobus AMZ City Smile został zaprezentowany po raz pierwszy na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego we wrześniu 2011 roku. Od 3 marca dzięki współpracy z firmą Warbus zostanie przetestowany w praktyce na pasażerach Gdańska i Sopotu.
To jest autobus testowy, który został nam użyczony, aby przedstawić nowy typ pojazdu komunikacji miejskiej. Będzie on testowany przez naszą firmę na ulicach Gdańska i Sopotu. Linia 117, linia 143, linia 122. Na pewno tamten autobus się pojawi.
Konstrukcja polskiego autobusu miejskiego jest nafaszerowana nowinkami technologicznymi. Dzięki doświadczeniu firmy w budowaniu pojazdów dla wojska czy policji udało się ten model zaprojektować tak, by był od swoich konkurentów lżejszy o 1,5 tony.
Oczywiście większość zmian kryje się pod obudową tego autobusu. Są to naprawdę bardzo nowoczesne rozwiązania, jak choćby wykładzina wylewana, kwasoodporna, która pozwala zachowywać wnętrze autobusu w idealnej czystości. Bardzo łatwo jest ją umyć i bardzo szybko się to robi. Długość autobusu, ten, który za nami stoi, ma 12 metrów, pojemność 105 pasażerów. Autobus jest w pełni klimatyzowany, automatyczna skrzynia biegów, zawieszenie pneumatyczne, jest przystosowany do przewożenia osoby niepełnosprawnej. Jest bardzo niski, jeśli chodzi o jego zawieszenie nad ziemią, bo jest to zaledwie 330 mm, czyli praktycznie na wysokości krawężnika.
Najważniejszym wyzwaniem dla liniowych autobusów to niezawodność przez cały czas posługi pasażerom. Zapytaliśmy się jednego z kierowców o pierwsze wrażenia z jazdy.
Na pewno troszeczkę lepszy jak Solaris. Nie jest taki miękki jak Solaris przede wszystkim, nie? No co resztę? Resztę okaże się, jak będzie się go użytkować na co dzień.
Myślę, że autobus bardzo ciekawy. Miałem okazję go obejrzeć również wewnątrz. Z zewnątrz przypomina taką uśmiechniętą twarz, trochę jakby z filmów Cars. Natomiast rzeczywiście autobus o ciekawych rozwiązaniach, bardzo starannie wykonany. Być może rzeczywiście nowa oferta dla polskiego rynku autobusów miejskich.
Pytanie, czy uśmiechnięte autobusy na stałe zagoszczą na gdańskich i sopockich ulicach, pozostaje jeszcze bez odpowiedzi. Decyzję o tym podejmą już sami operatorzy, czyli ZKM, Warbus czy PKS. My jednak już teraz zapraszamy do przejechania się testowym egzemplarzem. Dla wszystkich sympatyków autobusów ogłaszamy mini konkurs. Czym wyróżnia się polski autobus na tle innych jeżdżących po Gdańsku?
Odpowiedzi prosimy przesyłać na kontakt@polnocna.tv. Autor najtrafniejszej i najciekawszej odpowiedzi otrzyma ten oto kolekcjonerski bilet skasowany w przeddzień wyruszenia uśmiechniętego autobusu na testy.